Pomysł zrodził się pod koniec ubiegłego roku, kiedy postanowiliśmy napisać wniosek do programu Niepodległa dotyczącego upamiętnienia żołnierzy wyklętych, a mieliśmy tu głównie na myśli kobiety. Sam projekt nosił tytuł Czy wojna jest dla kobiet? Parafrazując tytuł książki dla dzieci, Czy wojna jest dla dziewczyn? No niestety dofinansowania biblioteka nie otrzymała na realizację tego projektu. Zabrakło nam zaledwie jednego punkta, to bardzo boli zawsze, jeśli to są takie niewielkie różnice, ale postanowiliśmy częściowo zrealizować pewne wydarzenia. Jednym z nich było zaplanowane spotkanie z panią Agatą Puścikowską. No i na szczęście dzięki przychylności autorki do tego spotkania doszło i mam nadzieję, że ono się dzisiaj uda i zdobędzie wiernych fanów literackich, a historie opowiedziane w książce, zwłaszcza Dziewczyny z gór, rozpowszechnimy na terenie całej Małopolski. Wszystkim, którzy dotarli na dzisiejsze spotkanie, bardzo dziękuję.
Pani Agato, o czym Pani będzie mówić tym osobom, które dzisiaj przyszły na to spotkanie autorskie z Panią?
Mam nadzieję, że będę mówić o własnych książkach i o swojej twórczości, którą no, przez 20 parę lat tak naprawdę w jakiś sposób działam literacko, aczkolwiek ostatnie lata to są właśnie książki, reportaże historyczne, no i okazały się jakąś taką i moją pasją i czytelnicy rzeczywiście bardzo dobrze reagują na te książki, są im bliskie, tak jak mnie.
Jest zapotrzebowanie na tego typu pisanie, nie tak ładnie rzecz ujmując?
Musi być zapotrzebowanie na tego typu pisanie, no bo po prostu mówiąc tak komercyjnie, one się sprzedają po prostu, co było dla mnie chyba największym zaskoczeniem, bo gdy pierwszą książkę z tych powiedzmy historycznych, w cudzysłowie, bo to nie są stricte historyczne książki, są reportaże historyczne, napisałam i były to Wojenne siostry, no to one okazały się bestsellerem, co akurat na tym rynku i w tej niszy nie jest częste, raczej jest rzadkie. Siostry z Powstania, które wydawały się książką no niby dla Warszawy, okazały się również bestsellerem na całą Polskę. I to jest zaskakujące dla mnie również, ale to pokazuje, że ludzie chcą takich treści z wartościami, ale też, co jest istotne, podane lekko, bo no, rzeczywiście to nie jest taka lektura, powiedzmy, naukowym językiem pisana, tylko bardziej reporterskim i ona przemawia też do młodych, co mi się też bardzo podoba, bo właściwie no, do starszego pokolenia trzeba mówić i oczywiście z szacunkiem wielkim podchodzić, ale oni pewne rzeczy pamiętają, wiedzą, to nie jest dla nich nic nowego. Najlepiej, żeby to czytali młodzi, bo to jest ich największą wartością to, żeby po prostu ich formować w jakiś sposób, w takim kierunku, no właśnie jakimi żyły wartościami moje bohaterki.
No właśnie te bohaterki, utożsamia się Pani z nimi w jakiś sposób, próbuje wejść w ich skórę, No bo trzeba też, tak jak pani mówiła, ten język reporterski to jest taki język obrazowy. Dużo się tutaj dzieje i dużo się opowiada temu, który jest po drugiej stronie tej kartki, którą przewraca w książce.
Nie wiem, czy się utożsamiam z moimi bohaterkami. Ja na pewno są mi bliskie, stają się mi bliskie, bo nie da się po prostu obojętnie przejść i nie da się czegoś napisać bez takiego bliższego poznania, wejścia w psychikę, próby oczywiście wejścia w psychikę, w jakieś takie niuanse, delikatne sprawy związane z wrażliwością, z wyborami, z namiętnościami. To są przecież kobiety. Kobiety są bardzo różne, prawda? I to zarówno czy to są kobiety młode, mające 20 lat i kwiaty we włosach, czy to są już starsze panie, czy to są zakonnice, to są po prostu kobiety. Jedne tupią nogami i się wściekają, drugie uciekają w kąt, ale wszystkie działają. To jest niesamowite, że no każda ma inny charakter, a z każdych też można, i to jest bardzo istotne, czerpać. I ja rzeczywiście bardzo dużo czerpię od moich bohaterek. Co więcej, wiem, że osoby, które czytają te książki, szczególnie właśnie kobiety, one w pewnym momencie wybierają sobie taką <laughs> swoją bohaterkę, która im towarzyszy.
No właśnie te wzory w życiu realnym one są. Czerpie właśnie pani z takich gotowych wzorów, gotowych postaci?
No to nie jest tak, że po prostu że działa to na zasadzie kopiuj wklej, to tak nie ma. Ale na pewno każda z tych postaci coś we mnie pozostawia, bo to się tak nie da, żeby się właśnie przejść obojętnym, tak jak powiedziałam. One gdzieś wnikają głęboko w nas i w czasie takim trudniejszym bardzo często na przykład przypomina się jakaś postać, to co ona porobiła, to co ona, w jakiś sposób ona radziła sobie z sytuacjami trudnymi. Także to jest niesamowite, że kobiety sprzed 70-80 lat potrafią przemawiać do nas w tej chwili bardzo, bardzo mocno.
I na koniec, nad czym pani teraz pracuje?
<laughs> No, nie wiem, czy powinnam mówić, ale może ujawnię jednak, bo rzeczywiście to jest w tej chwili sytuacja taka dla mnie bardzo trudna, ale też piękna. Pracuję nad książką, która dokumentuje to, co robią w tej chwili siostry zakonne na Ukrainie, Polki.
Czyli aktualny temat.
Tak, no mało powiedziane, dlatego że to jest praca na żywym organizmie. To już nie jest sytuacja taka, że ja jestem w archiwach i grzebię za przeproszeniem w archiwach, ewentualnie czasem rozmawiam z kimś żyjącym, ale to rzadkość, prawda? Jest odwrotnie, to jest to, że ja rozmawiam właściwie z bohaterkami, z wojennymi siostrami roku 22. I to jest niesamowite, bardzo, bardzo piękne, bardzo obciążające.
W takim razie dopytam, bo skoro pani mówi tutaj o tych siostrach, czyli rozumiem, że pani z nimi po prostu rozmawia.
Rozmawiam, a jeśli jest to możliwe, to się spotykam w różnych sytuacjach i w różnych miejscach.
Pani Agato, dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie. Ale też bardzo mocno w ciągu moich lat pracy.